Macie tak czasami, że patrzycie sobie na opis anime albo trailer i po prostu wiecie, że to będzie paździerz, ale jednocześnie czujecie pod skórą, że szykuje się tu dzieło z gatunku tak złych, że aż dobrych? Koroshi Ai wywołało we mnie takie uczucia. Miał być guilty pleasure, dostarczycielem niczym nieograniczonego zacieszu. Miało być, a czym się okazało? No, nie tym, czego się spodziewałam. Na dodatek rozczarowanie przyszło z więcej niż jednej strony naraz. Od początku jednak. Początek był obiecujący. Co tu dużo mówić, początek był najlepszy. Zaczyna się to bowiem od mafijnych porachunków, a może bardziej mafijnej egzekucji w jakimś podziemnym parkingu. W tej to romantycznej scenerii pan spotyka panią. Czy tam pani spotyka pana, bo to pani jest wyraźnie główną bohaterką. A więc pani spotyka pana. Ona jest łowczynią nagród, on płatnym zabójcą. Ona do niego strzela, on powala ją na ziemię, a potem uwodzicielsko pyta ją o namiary. No bo wiecie, w tej pracy nie spotyka się zbyt wielu kobiet, więc każdą okazję należy wykorzystać. Kwas straszliwy oczywiście. Klaskałam z uciechy. I w jaką stronę to mogło się potoczyć? W tylko jedną oczywiście. Dostaniemy klasyczne starcie osobowości. On jest wkurzający, ale na swój sposób uroczy, a ona traci cierpliwość, ale w gruncie rzeczy to nawet go lubi.
I know, I know. You don't know whether to hug me or to hit me. I.
Klisza? Pewnie, że klisza, ale mogło być fajnie. Niestety zabrakło tutaj jednej małej rzeczy. Chemii. Między bohaterami w ogóle nie iskrzy. Znaczy, w przypadku pana o dźwięcznym imieniu Rianha wszystko jest przynajmniej pozornie jak trzeba. Dostajemy nieprzewidywalnego wesołka, który raz jest do rany przyłóż, a przy innej okazji wyłazi z niego prawdziwy psychopata. Nie ukrywam, mój ulubiony typ. Na dodatek mówi głosem mojego ulubionego seiyuu, więc wiecie, wszystkie punkty do fangirlowania odhaczone. Niestety często wypada jak przerysowana karykatura i trudno mi stwierdzić, czy to naprawdę dlatego, że jest przerysowany i niekonsekwentnie prowadzony, czy raczej dlatego, że musiał się starać za dwoje. Bohaterka bowiem, o jeszcze bardziej dźwięcznym imieniu Shato, to skandaliczny kawał drewna. Lub, uwaga, suchar nawiązujący wprost do imienia, góra kamieni. Spokojnie mogłabym pogodzić się z faktem, że nie jest charyzmatyczna i wyszczekana. Nie każdy musi taki być. Panna Zamek jednak to po prostu dająca się wodzić za nos środka. Do tego stopnia pasywna, że zaczyna rodzić się w człowieku pytanie, jak taki ktoś odnajduje się w zawodzie łowcy nagród i czy przez przypadek nie dostała tej roboty wyłącznie po znajomości. Momentami można się nawet zaniepokoić, czy nie patrzymy tutaj na jakieś łagodne upośledzenie umysłowe. Tym samym jej relacja z Rianhą nie jest ani zabawna, ani ekscytująca, chociaż anime wyraźnie chce, żebym ją jako taką odbierała. Dziewczyna z marszu dała się zdominować i widać, że cała sytuacja bardzo ją męczy, ale zamiast walczyć przyjmuje strategię biernego oporu, co niestety nie działa zbyt dobrze i naprawdę źle się ogląda.
Już samo to podanie numeru telefonu na początku. Właściwie nie wiemy, co się tam wydarzyło, bo scena się urywa i stajemy przed faktem dokonanym. Chateau podzieliła się kontaktem. To znaczy zgodziła się, żeby do niej wydzwaniano. Dlaczego więc takim uporem odrzuca połączenia? Jeśli pożałowała decyzji, dała te namiary, bo się wystraszyła, czy coś, on tam na niej dosłownie siedział i cholera wie, co mógł zrobić. Mogłaby go zwyczajnie zablokować albo zmienić numer, prawda? Mogłaby nawet, tak wiem, totalne szaleństwo, powiedzieć swoim kolegom z roboty, co się stało i wspólnie coś wymyślić. Tym bardziej, że Rianha był ich celem. Ale gdyby tak się stało, anime nie mogłoby się wydarzyć, więc patrzymy sobie, jak cunderuje, albo zacina w milczeniu, a czasami wykonuje jakieś nieprzemyślane, gwałtowne akcje, po których zostaje postawiona do pionu, bo bądźmy szczerzy, w bezpośrednim starciu nie ma przecież szans. Ale to i tak nic, bo w pewnym momencie i z niewiadomych w gruncie rzeczy powodów zaczyna jej na nim zależeć. Kto twórcom zabroni? Rianha natomiast raz wygląda na dręczyciela bez jakiegoś głębiej umotywowanego powodu uprzykrzającego dziewczynie życie, co przez większość czasu grane jest na pseudohumorystycznej nucie, ale bywa też, że wprost jej grozi. Kiedy indziej zaś na rycerza w lśniącej zbroi, który robi za nią całą robotę, nieustannie ratuje z opresji i autentycznie chce oczarować. W pewnym momencie nawet jej makeover zafundował. I dlaczego tak właściwie? Jednym z powodów może być fakt, że nasz amant ma pewną specyficzną przypadłość. Otóż ludzie nie pachną mu ładnie. Tak ogólnie. Chateau jednak jest specjalna i można ją wąchać bez problemu. Czy ty anime chcesz, żeby mi oczy wypadły od przewracania? Wyjątkowa bohaterka siodzia, co? No skąd my to znamy? Osobowość wykształcona w stopniu szczątkowym, silna i niezależna tylko z nazwy, bo w praktyce to już niestety wszelako, ani błyskotliwa, ani jakoś szczególnie urodziwa, ale jest wyjątkowa, bo pachnie w akceptowalny sposób. I pan Amant po prostu nie może przejść obok niej obojętnie. A jak wam tego mało, to możemy wyciągnąć stare dobre przeznaczenie. Tak, kartą przeznaczenia też próbuję się tu grać, całkiem nachalnie nawet, tylko że znowu nic tak naprawdę z tego nie wynika. Dodajmy do tego nieustanne implikowanie traumatycznego dzieciństwa, jakieś wielkie tajemnice, nadużywanie retrospekcji do tego stopnia, że czasem zajmują jedną trzecią odcinka i bardzo dużych ilości smutnego pianinka. I przychodzi nam uświadomić sobie, że może i trup ściele się gęsto, ale to nie jest seria sensacyjna. To jest utykające na jedną nóżkę otome. Na dodatek, żeby mimo wszystko nie było za poważnie, dostajemy też sporo es dekowych ujęć i kilka comic reliefów, z których na pierwszy plan wysuwa się niejaki Jim. Chyba hinduski chłopiec z lekko dziecinną osobowością, któremu nie narysowano ust, więc mówi całą twarzą, używając przy tym najbardziej karykaturalnego akcentu, jaki potraficie sobie wyobrazić. Spokojnie zaakceptowałabym taką postać w jakiejś innej, stricte komediowej serii, ale tutaj była jak patyk w szprychy mojego zawieszenia niewiary. Poziom cringe'u przekroczył wszelkie granice, kiedy odkryłam, że bohaterka została w dzieciństwie adoptowana i wcześniej przedstawiała się jako Chateau Noble.
To chyba najgorsze imię z generatora, jakie kiedykolwiek słyszałam. Naprawdę nie mam pojęcia, jaki nastrój próbowano to we mnie wywołać, takie to wszystko chaotyczne i dziwne. Na pewno jednak nie chciano, żebym pękała ze śmiechu na scenach akcji, a akurat te sceny były w moich oczach najbardziej wesołe. Przykład? Proszę bardzo. Jakoś na samym początku Riancha skorzystał z usług prostytutki, a chyba Alfons dziewczyny czekał za drzwiami, by go ustrzelić. Dlaczego? Nie wiem. Nasz pan Amant jednak okazał się szybszy i ustrzelił Alfonsa. Okazuje się, że to wszystko była prowokacja ze strony Rianchy, bo Alfons był na liście poszukiwań Chateau i chyba w ten sposób najłatwiej było go znaleźć. Tak więc Riancha wysyła swojej lubej informację, gdzie może odebrać zwłoki i przy okazji uwolnić prostytutkę, którą zamknął razem z trupem. Jest to jakiś magazyn, gdzieś daleko za miastem i trzeba tam dojechać górską drogą. Innymi słowy, zafundowano bohaterce prawdziwe szukanie skarbu. Na tym etapie staje się jasne, że Chateau pracuje dla organizacji przestępczej. Po znalezieniu trzydniowego trupa nie wzywa ani policji, ani karetki, ani niczego takiego, tylko ładuje go do bagażnika. Wygłodzoną, odwodnioną i być może przemarzniętą prostytutkę ładuje na tylne siedzenie samochodu i jadą. Nie wiem, z powrotem do miasta? Zapewne wyrzucić pakunek pod drzwi zleceniodawcy czy coś. Trudno powiedzieć. Ale żeby nie było za łatwo, Chateau jest obserwowana przez jakiegoś zaprzysięgłego wroga Rianchy, pana z tatuażem na twarzy. Pan z tatuażem na twarzy zaczaił się na środku górskiej drogi. Skąd wiedział, że tam należy czekać? Telepatia chyba. I podjął brawurową akcję ustrzelenia naszej bohaterki podczas jazdy. Chateau, wykazując się raz jeden niesamowitą przytomnością umysłu, przygniotła go samochodem do skały i może by uciekła, gdyby akurat z naprzeciwka nie nadjechała ciężarówka. Ciężarówka, jak to ciężarówka, jechała jakieś sto kilometrów na godzinę i nawet nie przyhamowała, więc jedyną opcją było skręcić w przepaść. Co też Chateau uczyniła. Po upadku z przynajmniej dwudziestu metrów wstała, otrzepała się i zaczęła uciekać przed zamachowcem, któremu też nic się nie stało. W tym czasie Riancha bombardował Chateau telefonami i bardzo bystro zauważył, że coś się musiało stać, bo jego połączenia nie są odrzucane. Po czym błyskawicznie znalazł się na miejscu zdarzenia, prawdopodobnie za pomocą teleportacji, i rozpoczął poszukiwania. Pan zamachowiec tymczasem dopadł Chateau. Zauważył, że ktoś do niej dzwoni. Odebrał, tym samym ujawniając miejsce swojego pobytu. Tak, mistrz intelektu, ale czego innego spodziewać się po kimś, kto tatuuje sobie znak rozpoznawczy na twarzy. Popatrzył, posłuchał. Na pożegnanie zaś powiedział dziewczynie, co ma przekazać Rianche, zastrzelił jej telefon, tak dobrze usłyszeliście, i uciekł. W finale Riancha odnajduje Chateau, która po tym wszystkim dostała gorączki. Zabiera ją do hotelu, kuruje, pierze jej ciuchy. Zaraz, zaraz, czy coś nam nie umknęło?
Co się stało z tą prostytutką z tylnego siedzenia? Zastanawialiście się? Ja się zastanawiałam cały czas. Chateau o niej zapomniała. Zamiast jak normalny człowiek zainteresować się od razu po rozbiciu samochodu, przypomniała sobie o niej dopiero następnego dnia, kiedy się obudziła.
Oh, she's absolutely the worst.
O trupie z bagażnika też już nikt nie wspomina. I myślicie, że to jest jednorazowy przypadek? Nie, cała fabuła tak mniej więcej wygląda. Na bohaterów ciągle zastawiane są pułapki w dziwnych miejscach, ludzie umierają w głupi sposób, na przykład rzucając się z nożem na kogoś uzbrojonego w broń palną, natomiast postacie ważne są praktycznie nieśmiertelne, nawet jeżeli strzela im się w głowę z odległości dwudziestu centymetrów. Mamy mroczną organizację zrzeszającą dzieci zabójców, szantaże i załamania nerwowe, wielkie moralne rozterki i straszliwe tajemnice i może się wydawać, że cały czas coś się dzieje, a jednocześnie w przedziwny sposób z ekranu wieje nudą. W akompaniamencie, jak już powiedziałam, smutnego pianinka, tudzież przejmujących skrzypek. Swoją drogą muzyka, którą tutaj puszczają, chociaż w dużej mierze próbuje wymusić na widzu określone emocje albo ewentualnie nie pozwolić mu zasnąć, jest całkiem niezła. A szkoda, że marnuje się na takie widowisko. Zwłaszcza opening, który wprost sugerował mi, że dostanę coś w rodzaju The Confidence Man. Najbliżej szczerego zaangażowania w wydarzenia na ekranie byłam, kiedy Rianha pozwolił się uprowadzić zdecydowanie zbyt radosnemu blondynkowi do siedziby złej organizacji. Zainteresowanie to trwało jakieś pięć minut. A potem Chateau odkrywa, że musi koniecznie uratować Rianhę i dostajemy wielką rozpierduchę, a potem wielką ucieczkę i ukrywanie się, i kolejne retrospekcje, i tyle dramy, ile tylko jesteście w stanie udźwignąć. Albo jeszcze więcej. Najśmieszniejsze, że mimo tych ciągłych retrospekcji tak naprawdę nie wiadomo, czego zła organizacja od bohaterów chce. A nawet jeżeli pogodzimy się z faktem, że czegoś chce, to dlaczego chce tego tak nagle po dwudziestu czy tam ilu latach? Nic nie wiadomo. Może gdyby więcej czasu poświęcono wydarzeniom, kiedy bohaterowie byli dziećmi. Najlepiej całą serię, bo jako dzieci mieli trochę więcej sensu. Może gdyby wydarzenia z końcówki były bliżej początku, co w jakiś sposób motywowałoby te chaotyczne działania postaci. Może gdyby Chateau nie była taką głupią cielęciną. Ale żadne z tych może nie miało miejsca. Na koniec dostajemy jakieś tańce z bronią na dachu i wyraźną sugestię, że jeżeli chcemy więcej, to trzeba sięgnąć do komiksu. Nie wiem jak wy, ale ja nie chcę więcej. Jeden rozlany soczek pomarańczowy na pięć. I tyle. Następnym razem opowiem o czymś, co mi się dla odmiany podobało. Szok i niedowierzanie. Tymczasem trzymajcie się zdrowo i do usłyszenia. Wkrótce.